Moje dziecko było chore, chore, chore. Dzięki pomocy w przychodni odżyło i zaczęło chodzić, mówi Eleonora, jedna z setek kobiet korzystających z przychodni w Abong Mbang w Kamerunie. Niestety, nie ma tu warunków do przyjmowania porodów, a potrzeby są ogromne. W Kamerunie wciąż i kobiety, i dzieci umierają przy porodach. W Abong Mbang trzeba koniecznie wybudować porodówkę. Wiele kobiet rodzi na ulicach, po domach na wsi, mówi Christian. Po narodzinach dzieci będą tu miały właściwą opiekę, taką, jaką ja dostałam. Jakbym nie dostawała tu mleka, nie mogłabym wykarmić moich bliźniaków, bo miałam mleko tylko w jednej piersi. Bez mleka z przychodni wiele, wiele dzieci umarłoby z niedożywienia. Chciałabym rodzić w porodówce, mówi Roslin, oczekująca narodzin dziecka. A jesteśmy zmuszone rodzić w domach. W szpitalu państwowym są fatalne warunki, a poród, nie licząc leków, kosztuje odpowiednik 30 euro. Tutaj to bardzo dużo. Za taką kwotę można kupić 30 kg mąki maniokowej, by przez miesiąc wyżywić kilkuosobową rodzinę. Centrum medyczne w Abong Mbang składać się będzie z porodówki, gabinetów, sal konsultacyjnych i zabiegowych oraz laboratorium. Pierwsze budynki już powstają. Aby się włączyć w budowę i ratować życie i zdrowie mam oraz ich dzieci, wejdź na www.pomocafryce.pl.